Jesteś pomysłodawcą, właścicielem i założycielem KingAPP.
Tak.
Opowiedz nam o tym projekcie, jak to się wszystko zaczęło, czy tutaj coś z Chinami też robicie.
Byłem, byłem na targach, to jest taka dosyć ciekawa historia. Byłem w Chinach, w Szanghaju i jeden z moich klientów powiedział, że są targi samochodowe. Znając rozmach targów w Chinach, myślałem, że to są wielkie targi. No i zabukowałem sobie samoloty, hotele, wszystko na trzy dni, polecieliśmy. Targi obszedłem w trzy godziny, były strasznie małe. Spotkałem jakiegoś Rosjanina, zaczęliśmy rozmawiać, to mi powiedział, że naprzeciwko są targi L E D owe. No pojechaliśmy w, w Guangzhou, czyli były wtedy Canton Fair tak zwane. No, prawie wszyscy powinni to kojarzyć. Pojechaliśmy, poszedłem na w drugą stronę ulicy, gdzie się te targi znajdowały.
Mhm.
No, zapłaciłem tam chyba, nie wiem, dwieście juanów wpisowego. No i zacząłem sobie po tych targach chodzić. No, fajnie wystawione, wszystko ładne stoiska, dużo świecidełek, dużo lamp, no bo to targi oświetlenia to wiadomo. I zacząłem tak patrzeć na te ich wizytówki. No i to zwróciło tak na moją uwagę, że jest tu straszny, straszny, straszny bałagan. Często nie ma strona, bo jest pobrany adres z Alibaby, firma, która sprzedaje na targach w kantonie, gdzie myślę, że za takie stoisko trzeba z piętnastu do dwudziestu tysięcy dolarów dać, nie ma nawet swojej strony internetowej, żeby pokazać swoje produkty i wysyła oferty w Excelu, gdzie to jest tak skopiowane, tak poklejone, że to, no nie wiem, u nas w szkole w trzeciej klasie podejrzewam, że dzieciaki by to zrobiły dużo ładniej, bo są zdolne plastycznie, tak? I no i tak zacząłem sobie chodzić i mówię, kurczę, pozbieram wizytówki od nich i zacznę ich się pytać. I wpadł mi od razu pomysł, żeby zrobić portal taki alternatywny do Alibaby, żeby to było poukładane, żeby były wypisane dokładnie parametry produktów, tylko typowo specjalistyczny, no bo wiadomo, każda, każda branża ma jakieś swoje specyfikacje, na które trzeba zwracać uwagę, no i tak, tak powstał, tak powstał pomysł. Wróciłem do Europy, mam informatyka, z którym współpracuję od ośmiu lat, no i przedstawiłem pomysł, mówiłem, musimy to zrobić po prostu, no i, i tak się, tak, tak powstał KingAPP. Ogólnie całe, całe, wcześniej już robiliśmy całe platformy sklepowe, które były tylko dla, do mojego użytku. Często ludzie mówili, żebym poszedł krok dalej i zaczął te sklepy sprzedawać, no ale miałem dosyć dobry, lukratywny biznes na częściach i mało czasu na I T, ale to, to, ta wycieczka do Chin była takim małym tąpnięciem, takim przyspieszaczem do, do tego, że to czy jednak trzeba zrobić, no i zaczęliśmy to robić.
Maciej jest również jednym z członków założycieli Poland Hong Kong Business Association, czyli rozumiem, że dalej wierzysz w ten rynek, w ten kierunek, Hongkong, Chiny, to się będzie dalej rozwijać.
No. Ja nie wierzę w coś, żeby bez nich dało radę, czyli nie ma szans, żebyśmy istnieli w Europie bez rynku chińskiego. Obojętnie w którą stronę to idzie, czy to jest import, czy eksport, Chiny są tak mocnym partnerem gospodarczym, że moim zdaniem nie ma szans. Jest to też wielka szansa dla Polski, żebyśmy mogli na tym rynku chińskim zaistnieć. Lubią Polaków, lubią polskie produkty. Nie jest to może najłatwiejsze wejście i właśnie dlatego stworzyliśmy, stworzyliśmy to nasze stowarzyszenie, które wyszło z inicjatywy Bartka, dobrał sobie bardzo kompetentnych ludzi i świetnie to prowadzi. No, my wkładamy swoją cegiełkę, zrobimy porządną stronę internetową, może nawet taki mini portal, który, który będzie ułatwiał nawiązanie kontaktu, żeby pokazać ludziom również w Polsce, jak można niektóre procesy zautomatyzować, żeby były przyjazne dla wszystkich.
Czyli de facto jesteśmy skazani na Chińczyków.
Tak, jesteśmy skazani na Chińczyków, no, w pozytywnym sensie tego znaczenia, no bo są, Chiny są daleko, jest to inny rynek, ale jest, jest bardzo ciekawy i przede wszystkim bardzo lukratywny.
Coraz więcej tej współpracy będzie i też dla polskich firm.
Co? Tak, będzie, będzie coraz więcej tej współpracy. Będziemy przedsiębiorców wspierać, dawać im wskazówki, kierować do odpowiednich specjalistów, bo samo wejście na, na chiński rynek nie jest takie łatwe. Ja miałem akurat bardzo dużo szczęścia. Trafiłem w bardzo niszowy produkt, w którym jestem tak naprawdę od dwa tysiące trzeciego roku. Mamy umowy z B M W bezpośrednio w Niemczech podpisane na dystrybucję niektórych części i to mi dało taką przewagę, że to oni mnie potrzebowali i beze mnie w tamtych czasach nie mogli nic zrobić. Teraz konkurencja oczywiście też nie śpi, też coś tam popatrzyli, no ale my jesteśmy technologicznie tak zaawansowani, że są daleko z tyłu.
A powiedz proszę, jak można się z Tobą skontaktować, gdzie można Cię znaleźć.
No, często jestem w Gdańsku, w Warszawie. Proszę zajrzeć na naszą stronę internetową kingapp kropka p l. Tam są wszystkie dane kontaktowe, są numery telefonów i mamy odpowiedni zespół, który, który to wszystko oczywiście odpowiada. Co będziecie chcieli, to jesteśmy w stanie zrobić. Rzeczy niemożliwych w oprogramowaniu jak dla mnie nie ma. Jest tylko kwestia pomysłu i nakładu finansowego.
Dziękuję Ci, Maciej, i do zobaczenia w Chinach.
No, dziękuję bardzo. Dziękuję za wywiad i, no i zapraszam wszystkich też do naszego stowarzyszenia. Można się zapisywać. To jest naprawdę świetna inicjatywa.